Z tej strony KryptoAron, przepraszam z góry za <clears throat> potencjalny jakiś kaszel. Jestem mocno przeziębiony. No ale spotkanie jakby trzeba zrobić, więc działamy, nie? Tylko jakby, wybaczcie, jakbym trochę przez nos gadał, jestem zakatarzony. No ale mniejsza o większość. Finalnie jakby mamy temat dzisiaj do przegadania, taki może, można powiedzieć taki trochę na już, nie? Czyli dzisiejszy temat jest związany z tym, co się dzieje na rynku, z tym, jak reagujemy my, jak reagują osoby ogólnie, które są w rynku i postaram się tak jakby odpowiedzieć na to pytanie. Właśnie po to, żeby jakby dać Wam przykład, że jakby czasami troszeczkę inaczej poprowadzony mindset pokazuje, że można coś zrozumieć łatwiej i jakby dobrze się z tym czuć, nie? No i tak jakby zaznaczę, że nazywam się KryptoAron, poprowadzę dzisiaj to spotkanie dla Ciebie i wszystko, co usłyszysz na tym spotkaniu, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to porada inwestycyjna. No i teraz przechodząc do sedna, do rzeczy. Zauważ, że jesteście w rynku. Pewnie w jakiejś części ktoś jest mocniej załadowany, ktoś jest mniej załadowany. Ktoś ma, powiedzmy, monety z trendu LSD, ktoś ma monety z trendu AI, ktoś ma Arbitrum, Optimism i tak dalej, i tak dalej. Tak jakby macie jakieś założenia w rynku, które realizujecie. No i teraz musisz zadać sobie pytanie, po co ty w tym rynku jesteś? Okej, absolutnie zgadzam się i pewnie większość z Was ma ten cel, czyli zarobić. Okej, ponad 90% ludzi jest w rynku, żeby zarobić, więc tak jakby to jest normalne, jakby, że chcesz zarobić, nie ma co się wstydzić. Natomiast pytanie jest dalej, jakby ciągnąć ten temat, w jakim kontekście chcesz zarobić, w jakim czasie i tak dalej. No bo jeżeli ktoś przychodzi na rynek, no i wie, że najwięcej zarabia się powiedzmy na hossie, wie, że największe zarobki to będzie profit skumulowany, czyli jeżeli mam x monet, to najważniejsze, żebym te monety trzymał, żebym te monety miał, bo one w perspektywie czasu dadzą mi profity. Jeżeli wiem, że nie chcę na przykład wychodzić na razy dwa, bo liczę na to, że moneta zrobi razy 3, razy 5, razy 8, razy 15, razy 20, to jest kolejny wątek. Wiem, że na przykład, nie wiem, nie potrzebuję pieniędzy na już, na pojutrze, tak? Nie wiem, dzisiaj jest wtorek, nie potrzebuję razy dwa na piątek i tak dalej, no to często jakby osoby wpadają w pułapkę własnych myśli niepotrzebnie, bo na przykład, nie wiem, kupują projekt, który jest warty 3 dolary, on jest, kupili za 3, on jest w tej chwili po 2,75, powiedzmy. No i oni tak jakby panikują, albo źle się z tym czują, albo po prostu, no tak jakby, wiadomo, no niektórzy też gdybają, no to akurat w ogóle jest bez sensu, no bo gdyby coś tam, gdyby to by było gdyby, a gdybym było, a gdybym kupił, a gdybym to by w ogóle było, no to no, bez sensu takie bawienie się we wróżbitę Macieja.
Więc o to chodzi, że jeżeli projekt brałeś po 3 dolary, on jest w tej chwili po 2,75, a ty go planujesz sprzedać po 4, po 5, po 6, to co za różnica, czy on jest w tej chwili po 2,75, jeżeli ty nawet nie planowałeś go dzisiaj sprzedać, jeżeli ty nie planowałeś, jakby, może inaczej, kupujesz po 3 dolary projekt i go chcesz za 4 minimum sprzedać i on idzie 3,10, 3,20, 3,30, 3,40, ty jesteś zadowolony, super, rośnie, fajnie, nie? I jakby jest okej, no ale nic z tym nie robisz. I on spada do 3. Czyli miałeś jakiś ruch, który mogłeś zebrać, ale nie sprzedałeś, bo grasz długoterminowo, nie flipujesz na każdej monecie, nie wiesz, że tak jakby działanie, flipowanie i tak dalej w końcu kończy się tym, że moneta odjedzie i tak dalej, to co uflipujesz, to później stracisz i że generalnie najprostsza strategia to jest flipowanie na dużych ruchach, a nie na każdych mniejszych, bo jakby zrób sobie test, porób sobie małe flipy i duże flipy i praktycznie daję słowo na to i w ciemno idę, że ta druga opcja, czyli flipy na dużych ruchach kilkumiesięcznych po prostu przyniosą więcej profitu. Ale jakby, no dobra, masz te 3, 3, 4 się wraca do 3, nic z tym nie zrobiłeś. No ale gra, tak jakby 3, no dobra, trochę lipa, bo fajnie jakby poszedł na 4, bo oczywiście koncert życia i tak dalej, fajnie jakby wszedł po prostu po linii prostej, nic ma się nie dziać i tak dalej. No ale jak z tych 3 dojdzie finalnie do 4, to ogólnie obiło się bez echa. Było potem 3,30, spadło do 3 i z 3 poszło na 4, tam jakimiś małymi korektami. Ale w drugą stronę, jeżeli było po 3 i spadnie na 2,75, ale z 2,75 osiągnie 4, no to nagle już jest źle. A jaka to jest, co to była za różnica? Jeżeli miałeś po 3, powiedzmy, nie wiem, 1 lutego, one podeszło do 3,30 10 lutego i 20 znowu jest 3 i stąd ma pójść na przykład, nie wiem, na 4 do 10 marca, tak? Czyli brane 1 lutego, 20 było 3, a 10 było 3,30. No i teraz druga sytuacja. Było brane po 3, spadło na 2,75 w 10 i 20 znowu jest po 3. Tu było po 3, tu było po 3. Tylko jest taka różnica. I finalnie masz 4 i tam chciałeś sprzedać. To jaka jest to różnica? Niech one spadnie na dolara nawet na chwilę. Jeżeli ma osiągnąć 4, to jest znak twój target, który sobie ustaliłeś, to co za różnica, co się dzieje po drodze? Nie ma, czy tam będzie 2,60, czy 2,50, 2,40. Okej, no znowu moje gdybanie. A to wtedy po co mogłem przecież po 2,40 kupić i tak dalej. No ale no, skąd możesz to wiedzieć? A jak pójdzie po 4, to gdybym kupił wtedy za 3, a kupuję po 3,50, no bo uciekło. A jest po 2,40, no gdybym zaczekał, nie kupił za 3, to bym kupił za 2,40, bym prawie razy 2. No nie, no generalnie chodzi o to, że jeżeli wiesz, że za 3 jest tanio i chcesz za 4 jakąś paczkę sprzedać i wiesz, że na tym zarobisz, no to tyle, no. Jakby to jest prosty deal. Więc no przede wszystkim trzeba wam tak jakby to uświadomić, że jeżeli wy macie jakiś cel i tak dalej, to pamiętajcie, nie dajcie się wplątać w pułapkę myśli, że nagle coś spada, że to nie to, że już teraz nie odbije, że coś tam, że jest taniej i bla, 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 bla. Dużo takich różnych rzeczy, które przychodzą do głowy. No nie jest to potrzebne, no wyjaśniłem ci prosto zasady, nie? A nie wiesz, co się wydarzy po kolei i tak na 3,30 nie skorzystałeś, tak samo na 2,75 może nie skorzystasz. A to, że jesteś bardziej załadowany, no to po prostu musisz chwilę poczekać.
Ale dużo ludzi też ma tak, że dobra, czekam w USDT, czekam w BUSD, czekam w stablach. Jak będzie korekta, to dokupię. No i co, jest korekta i ci ludzie nie kupują. Bo albo liczą, są chytrzy, chciwi, jak pazerne świnie i czekają na to, żeby spadło niżej i tak finalnie nie kupują, bo czekają niżej i tak dalej. Albo właśnie druga połączona z punktem numer 1, spada, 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 nie kupują, bo się boją, bo może spadnie, więc odbija i tak naprawdę kupują w tym samym poziomie albo kupują wyżej. Czyli trzymają w stablach, żeby kupić korektę, której nie kupują. Bo albo się boją, albo chciwie czekają na niżej. No i co? A jak im ucieknie i zazwyczaj im ucieka, no to zamiast mieć więcej jakby w rynku i zarobić na tym więcej, no to tego nie robią, nie? Bo czekają w stablach, nie skorzystali w ogóle z ruchu, więc im zamiast 70-80% konta rośnie im 30% konta i tak dalej. No i myślą, że wielce się kumają rynek i że mają strategię na pomnażanie rynku jak się da, nie? Że to będzie idealny scenariusz na to, żeby zarobić dużo. W praktyce, jak porównacie wyniki takich ludzi, to oni robią razy 5, razy 6, razy 8 na hossie i są zadowoleni bardzo mocno, nie? Z tego, że im się udało zrobić wynik, który się robi innymi strategiami często w pół roku. No, mniejsza o większość, wiadomo, tak jakby różne są podejście. Każdy generalnie, jeżeli zarobi, jakby kuma, no to chwali się jedną i drugą, ale tak jakby same czasami po prostu sobie rozkmincie i tak dalej. Jeżeli macie jakieś założenia, to co z tego, no? To tak jakbyś, nie wiem, miał iść kilometr do sklepu, abyś przed chodnikiem po lewej stronie albo po prawej. Jaka jest różnica? Finalnie doszedłeś, doszedłeś, a że trochę było inaczej po drodze, no to mniejsza o większość, nie? Finalnie chodzi o rezultat, więc tak jakby pomyślcie w ten sposób, może będzie wam łatwiej, tak jakby zrozumieć, podejść do pewnych rzeczy. No i tyle, nie? Także dziękuję za dzisiaj, jeżeli wydawało się dla Ciebie atrakcyjne, zostaw suba, zostaw lajka, zostaw komentarz. A za tydzień oczywiście się słyszymy na kolejnym. Mam bardzo ciekawy temat za tydzień, więc możesz sobie przypomnieć albo zostawić dzwonka, to on Ci przypomni. I czwartek o godzinie 19 będzie analiza altcoina na żywo. Do zobaczenia, do usłyszenia.